Właśnie na salony wjechała nowa aktualizacja, która no nie powiem, jest gruba. Wprowadzona została światowa, jak i regionalna drabinka umiejętności, dzięki której będziesz mógł zobaczyć, jak radzisz sobie na tle innych graczy. A to na pewno spodoba się osobom, które lubią konkurować ze znajomymi. Taka możliwość jednak będzie tylko w trybie Premier, która polega na tej samej zasadzie co Faceit, czyli banowaniu map. Wyniki meczów wpływają na twój rating, a on sam na twoje miejsce w rankingu. Zmieniony został również system rank. Od teraz ranga będzie przypisywana do poszczególnej mapy, to też bardzo na plus, bo nie jeden global został wbity na Mirażu i w sumie tylko na nim. Co oznacza, że jeżeli dobrze idzie ci na Mirażu, to możesz mieć na przykład globala, a na innej mapie silvera. Wraz z tym wszystkim odświeżona została mapa The Inferno, która nie będę ukrywał, wygląda mega. Sami zobaczcie na te detale. Mapa została odnowiona i ożywiona. Z takich większych zmian, jakie zauważyłem, to na pewno usunięcie ściany na cmentarzu, co na pewno wpłynie jakoś na rozgrywkę. To by było na tyle. Przypominam o konkursie dla subskrybenta, więc wiesz co robić. Na razie. Cześć!